Co tam, paniczku w branży? Zapraszam na nowy Subiektywnie, w którym to rozmawiamy na tematy ważne i ważniejsze dotyczące smartfonów i tematów około smartfonowych. A z racji tego, że w ciągu ostatniego tygodnia żadne subiektywnie się nie pojawiło, więc chyba kilka fajnych informacji mam Wam do przekazania. Spiesząc z pierwszą informacją, jak się okazuje, Elon Musk postanowił wycofać się z zakupu Twittera. Jak grom z jasnego nieba padła informacja w kwietniu bieżącego roku, że Elon Musk chce kupić jeden z bardzo, bardzo popularnych portali społecznościowych za bagatela czterdzieści cztery miliardy dolarów. Elon, robiąc research, okazuje się, że portal deklarował mniej fake kont, fake newsów, spamu czy złośliwego oprogramowania. Tylko z informacji, o których my przynajmniej mówimy sobie na co dzień, wynika z tego, że Elonowi nie opłaca się kupowanie Twittera. No cóż, jak to się mówi, kto bogatemu zabroni. Dosłownie parę dni temu ruszyła oficjalna sprzedaż nowych MacBooków Air dwa tysiące dwadzieścia dwa z procesorami M dwa. Pierwsze materiały na temat nowych procesorów M dwa zainstalowanych w starszych, wizualnie starszych MacBookach Pro już się pojawiły. Jak się okazuje, M dwa faktycznie są wydajniejszymi procesorami od M jeden. No i to, o czym mówiłem Wam już parę miesięcy temu, na pewno nie będą wydajniejsze od M jeden Pro, od M jeden Max i na pewno M jeden Ultra. No bo wiecie, rynek byłby mocno kanibalizowany przez M dwa. Dlatego jest to pomost łączący M jeden oraz M jeden Pro. Głównym zastrzeżeniem oraz problemem recenzentów, jeżeli chodzi o M dwa zastosowany w nowym MacBooku Pro z pamięcią dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, jest szybkość zapisu oraz odczytu, która jest odczuwalnie znacznie, ale to znacznie wolniejsza od zeszłorocznych modeli MacBooka. Ja swój model do testów już zamówiłem, dla żony zamówiłem, więc pod koniec miesiąca spodziewajcie się pierwszego materiału już stricte o MacBooku Air M dwa. Od wczoraj ruszyła oficjalna beta publiczna iOS szesnaście, więc każdy z Was mający iPhone'a od modelu osiem ma możliwość instalowania oprogramowania od Apple. Beta testy, tak jak Apple zagwarantowało nam, ruszyły od lipca. One obejmują nie tylko iOS-a oraz iPadOS-a, macOSa Ventura, tvOS-a, watchOS-a dziewięć i każde inne oprogramowanie od Apple. Co należy zrobić, aby móc zainstalować wersję na swoim urządzeniu? Wchodzicie sobie na stronę Apple, rejestrujecie się w beta testach, pobieracie profil, instalujecie profil i w momencie, kiedy włączycie ustawienia oraz klikniecie aktualizację, powinna Wam wyskoczyć aktualizacja do nowego oprogramowania. I teraz tak, jeżeli ktoś dotychczas korzystał, tak jak ja, z bet deweloperskich, no to moim zdaniem nie ma większego sensu, bo te wersje będą na siebie nakładane. Mianowicie wczoraj wyszła beta deweloperska numer trzy, czyli krótko mówiąc, beta deweloperska numer trzy jest odpowiednikiem bety publicznej numer jeden. Czyli wiecie, mniej więcej tak, to jest ten sam poziom, z tym, że O dwa numery dalej, bo bet deweloperskich były po prostu o dwie sztuki więcej. Przypominam, iOS szesnaście dostają wszystkie urządzenia od Apple, jeżeli chodzi o iPhony, od modelu osiem. W tym roku siódemek już zabraknie. Jeżeli mówimy o WatchOSie, wszystkie Apple Watche od wersji cztery w górę, natomiast jeżeli chodzi o macOS Ventura, wszystkie, a przynajmniej większość Maców i MacBooków od roku dwa tysiące siedemnastego. Co uważam za głupotę, bo te MacBooki z dwa tysiące szesnastego roku, czyli ta nowość wówczas, jeżeli chodzi o design, mam wrażenie, że spokojnie byłyby w stanie obsłużyć macOS Ventura. No cóż, tak to wygląda. Jeżeli ktoś chce, zapraszam. Oczywiście zaznaczam, są błędy, są bugi, więc miejcie to, moi drodzy, na uwadze. Gorąco zachęcam o zrobienie backupu i w razie czego zawsze możecie cofnąć się do aktualnej wersji iOS. Coraz więcej mówi się na temat nie nowego iPhone'a, a nowego Apple Watcha serii osiem. Mianowicie Apple po raz kolejny postanowiło, że doda do swojego segmentu urządzeń. Mianowicie najprawdopodobniej na sto procent będziemy mieli Apple Watcha serii ósmej, ale będziemy również mieli Apple Watcha osiem Pro, czyli urządzenie, które w jakimś tam stopniu może konkurować z Garminem pod względem wytrzymałości, pod względem możliwości, które siłą rzeczy no, będą poprawione. No mam wrażenie, że Apple Watch Pro osiem Pro nie przekona do siebie użytkowników Garmina. Niejednokrotnie miałem styczność z Garminami i to są fantastyczne urządzenia. To jest, mam wrażenie, że zupełnie inny segment, jeżeli chodzi o Apple Watche dla sportowców, dla osób bardziej zaawansowanych albo po prostu nie chcących mieć takiej zabawki, mam wrażenie trochę zabawki w porównaniu do Garmina, to myślę, że Apple Watch serii ósmej Pro nie będzie dla nich jakąś super alternatywą. No i co najgorsze, ceny nowych Apple Watchy według Bloomberga, a przede wszystkim Marka Gurmana oraz serwisu Phonarea, cena ma zaczynać się od około dziewięciuset dolarów, czyli kwota iPhone'a trzynaście Pro około pięć tysięcy złotych za Apple Watcha. Bardzo, bardzo dużo. Najwięksi zagraniczni tech youtuberzy zaczęli dostawać nowe Xiaomi dwanaście S Ultra. Rzecz jasna, my w Polsce do takiego grona nie należymy, natomiast już na kanale M K B H D macie możliwość obejrzenia materiału poświęconemu nowemu, no można powiedzieć bez problemu, flagowcowi od Xiaomi. Smartfon przede wszystkim charakteryzuje się piekielnie kosmicznym, ogromnym obiektywem pięćdziesięciomegapikselowym, możliwością rejestracji filmów w osiem K, Snapdragonem osiem generacji pierwszej, osiem bądź dwanaście gigabajtów RAM oraz niespełna pięć tysięcy miliamperogodzin bateria. Obiektywy mamy trzy. Pierwszy główny pięćdziesięciomegapikselowy z laserowym autofokusem oraz optyczną stabilizacją obrazu, peryskopowy czterdziestoośmiomegapikselowy oraz ultra szeroki czterdziestoośmiomegapikselowy. Nie zabrakło również T O F trzy D. Ja będę prosić Xiaomi o możliwość udostępnienia mi tego urządzenia, natomiast raczej na polskim rynku szybko tego urządzenia nie powinniśmy się spodziewać. Ostatnio wyciekła oficjalna specyfikacja ładowarki do nowego Tak, zgadliście, Xiaomi trzynaście Pro. No wiecie, dzień bez nowego Xiaomi dniem straconym. Już tej jesieni ma zostać zaprezentowany nowy Xiaomi trzynaście Pro z ładowarką na poziomie dwustu watów. I mam wrażenie, że zbliżamy się do tego poziomu, gdzie bateria przestaje być dla nas problemem. Okej, baterie są wolniejsze, baterie nie zapierdzielają tak, jak moglibyśmy e, oczekiwać od nich tego, że będą wytrzymywać dwa, trzy, pięć, dziesięć dni, tak jak było to chociażby w telefonach komórkowych sprzed dwudziestu do dwudziestu pięciu lat. Natomiast szybkie ładowanie, mam wrażenie, że rozwiązuje te problemy. No, dwieście watów w smartfonie, który pewnie będzie miał baterię około pięć tysięcy miliamperogodzin, kosmos. Micron, czyli jeden z producentów kart pamięci, zaprezentował ostatnio nową kartę microSD o maksymalnej pojemności półtora terabajta. No nie da się ukryć, że z perspektywy lat i z perspektywy historii, jeżeli chodzi o pamięci takie, wiecie, malutkie, przenośne, robi to niesamowite wrażenie. No i teraz wjeżdża na salony karta półtora terabajta. Mam wrażenie, że to nie jest ten moment, żeby teraz każdy rzucił się na karty pamięci po tysiąc, dwa tysiące złotych do smartfonów. Po pierwsze, potrzebne są urządzenia, które taką pamięć będą obsługiwać. Po drugie, jak zapchać mobilne urządzenie kartą półtora terabajtową. No i po trzecie, minie jeszcze trochę czasu, aby te ceny zostały spopularyzowane i żeby w ogóle było warto bawić się w zakup takiej karty. Sony zaprezentowało nowe flagowe telewizory na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Mówimy tutaj o dwóch modelach pięćdziesięciopięcio oraz sześćdziesięciopięciocalowych Sony Bravia X R A dziewięćdziesiąt pięć K Q D O L E D. No i cóż, jak wszystko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tanio nie będzie. Model pięćdziesięciopięciocalowy to wydatek od trzynastu tysięcy złotych, model sześćdziesięciopięciocalowy to ponad siedemnaście tysięcy złotych, pieniądze duże. Ja osobiście nie przeznaczyłbym tak ogromnych pieniędzy na telewizor, szczególnie jeszcze o takiej przekątnej, natomiast być może będzie to nowe rozdanie w segmencie telewizorów. Drogie Sony, jeżeli mnie oglądacie, a wiem, że czasami Wam się zdarza, to ja z przyjemnością taki materiał o jednym z tych telewizorów zrobię, zrecenzuję i omówię dla widzów. Ogólnie z produktami od Sony mam tak, że bardzo lubię ich produkty, pod warunkiem, że nie są to smartfony. Dosłownie parę dni temu na kanał Unbox Therapy wjechał dosyć specjalny materiał, kontynuacja filmu, który już jakiś czas temu wrzucił. Mianowicie ja to nazywam Gamebox cztery w jednym. Krótko mówiąc, urządzenie, które ma zawarte w sobie mocnego peceta z R T X-em trzy tysiące dziewięćdziesiąt, PlayStation pięć, Xboxa Series X oraz Nintendo Switcha. To powiem Wam, że super to wygląda, przeraża trochę cena, bo niby każdy w domu może mieć coś takiego, natomiast włożenie tego wszystkiego do jednego pudła, no prezentuje się wow, kosmicznie. Oficjalnie na Twitterze Naughty Dog oraz Neil Druckmann poinformowali, że prace nad remake'iem łamane na remasterem zostały zakończone. Ja bym w ogóle nie nazwał tego remasterem, bo zazwyczaj określenie remaster tyczy się trochę podbicia rozdzielczości, zwiększenia ilości klatek, może poprawienia ilości detali. Tutaj wszystko śmiga, przynajmniej z tego co widziałem na zwiastunach oraz gameplayach, wszystko to śmiga na znacznie poprawionym engine'ie, który wizualnie bardzo nawiązuje do Part dwa.
I mimo iż przeszedłem The Last of Us w dwa tysiące trzynastym roku podczas premiery na PlayStation trzy, potem na PlayStation cztery wersję zremasterowaną, tak bez problemu jestem w stanie przejść po raz kolejny, ponieważ gra jest fantastyczna. Nie wiem, czy lepsza, czy gorsza od dwójki, mnie mniej oceniać. W jeden i drugi tytuł grało mi się fantastycznie. Ja wiem, remake dziewięcioletniej gry to raczej wielkiego sensu nie ma, no ale są idioci tacy jak ja, którzy i tak kupią. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. W tym tygodniu jeszcze dwa materiały. Pierwszy top najbardziej opłacalnych smartfonów trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trzeba zrobić aktualizację, zmian trochę jest, ceny w dalszym ciągu rosną i ciężko jest dobrać odpowiedni smartfon i wybrać w tym segmencie tysiąc, trzy i pół tysiąca złotych. No i najprawdopodobniej w weekend długofalowa recenzja Maca Studio, którą już jakiś czas temu obiecywałem. Powiedziałem, że i tak się nie będę spieszyć z tym, bo po co? Natomiast po kilku miesiącach korzystania z tego urządzenia jestem w stanie już bardzo dokładnie, szczegółowo wypowiedzieć się na temat tego urządzenia. Tymczasem kłaniam się nisko, moi drodzy. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się za pewnie dwa dni. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!